Jacek wybierze kolejną grupę z naszej firmy, która będzie miała podjąć wyzwanie i zrealizować plan w ciągu 3 dni. Jeżeli to osiągnie, będzie również mogła skazać swojego koordynatora na wyzwanie.
Przez 3 dni grupa zrobiła taki wynik, że oczy mi zbielały, więc w związku z tym muszę się poddać temu, co było założone. Dziękuję. Jędrzej, czekam!
To jest moja nagroda za to, że moja grupa sprzedaje i robi tak dobre wyniki. To jest właśnie moja kara. Przebrali mnie, w zasadzie umalowali mnie na gremlina, twierdzą, że to jest zgodne z moim charakterem. Przekonacie się, że to prawda za chwilę. A grupą, którą nominuję, są Bambry.
Grupa zrealizowała wczoraj konkurs i wygrała, w związku z czym w dniu dzisiejszym wesprę ich w sprzedaży. Natomiast przed tym chciałabym nominować grupę Marty Palmonki do udziału w konkursie. Powodzenia!
I ain't never seen a girl like you before. I hear my double I hope to see you at my door. Oh, be with me. Oh, oh, one more night. I got my misery.
Świetnie się bawiliśmy przy tym zadaniu, przy tym challenge'u i tą zabawę dalej proponujemy grupie Łukasza Gościaka.
Chciałem podziękować Marcie za nominację. Ustaliliśmy z grupą do zrealizowania 2200 zł wartości. Niestety grupa nie wywiązała się ze swojego zadania. Po czym ja nie muszę chodzić w damskim biustonoszu wypchanym skarpetkami przez cały dzień. Za to grupa w pierwszy dzień jesieni kalendarzowej zażyje troszeczkę witamin. Na zdrowie!
Już? Za jesień.
I to będzie grupa Sali na biało.
Nasza grupa miała zrealizować target 1800 zł. Zabrakło naprawdę niewiele, było jakieś 150 zł chyba. Gdyby grupa zrealizowała target, ja bym śmigał po sali, rozdając cukierki w przebraniu tygryska. Także nie wiem, czy się cieszyć, czy się nie cieszyć. W przypadku, kiedy grupa nie zrealizowała targetu, jest przygotowana dedykacja dla wszystkich koordynatorów naszej firmy, a mianowicie odczytanie 10 przykazań szefa w dosyć nietypowy sposób. Na zdrowie.
A grupa, którą nominuję, to będzie grupa Sarenek, czyli grupa Wojtka Kraśnickiego.
Grupa przyjęła wyzwanie, plan to było 900 zł, zabrakło jakieś 89 zł do zrealizowania celu. Tym samym w dniu dzisiejszym moja śliczna grupa pracuje w przebraniu sarenek.
A co by się stało, gdybyś przegrał?
Gdybym przegrał, ja musiałbym pracować w przebraniu różowej wróżki.
Ostatni oto challenge został wykonany. Wiadomo, jako najlepsi go zamykamy.
Ja byłam konsultantką w grupie, w której challenge się rozpoczął, no i tak naprawdę ja oblewałam, byłam jedną z osób, które oblewały Jacka. To teraz symbolicznie chciałabym go zakończyć już jako koordynatorka. Dziękuję.